A widzieliście takie rzeczy? I powiem wam, że to nie są sztuczne pieniążki, tylko pani ma tutaj normalnie kantor. To jest tutaj 30 metrów od naszego hotelu. Pani normalnie tutaj sobie urzęduje. Teraz nie siedzi tutaj, tylko jest tutaj w pomieszczeniu klimatyzowanym. I tyle kasy. Normalnie prawdziwych pieniążków. Zobaczcie. Poukładane ma tutaj po 10 tysięcy, nie, czy po 100 tysięcy. Jak ona ma to poukładane? Już nie pamiętam. No, żeśmy wymieniali, no to po 100 tysięcy ma poukładane w tym, w zwitce. Elegancko, co? <laughs> Jakby u nas takie były kantory, to by było ciekawie. A kurs spadł, było 4,30, a jest 4,25. No zobaczcie, takie cuda. Takie cuda, panie. I to nie jest taki kantor jeden, bo tutaj jest zaraz drugi. Kawałeczek dalej jest jeden. Potem jest jeszcze następny. Pani siedzi również ma. Tutaj ma 4,04 kurs, proszę bardzo. I również pełno pieniążków. To jest na takiej ulicy. A przecież jak byliśmy gdzieśkolwiek w Singapurze czy w Malezji, to wszędzie te kantory mają podwójne wejścia, kraty, szyby, a tu pieniądze na ulicy leżą. Widzicie? W Kambodży pieniądze leżą na ulicy.